Sorki, musiałam zrobić trochę porządek. Zaczynamy nasz dzisiejszy live. Dajcie znać, czy jesteście. Za chwilę ja Was zobaczę. Dobra, już widzę pierwsze osoby. Dzisiaj będzie live z panelu z rozwoju osobistego i myślę, że to jest jeden z tych akurat live'ów, który bardzo mocno może zmienić życie wielu osób. Też życie żywieniowe, ale myślę, że nie tylko, również życie osobiste i mogę Wam powiedzieć, że szkolenia z zakresu pracy z, z rozwojem osobistym, ale w tym ze zmianą przekonań, to były jedne z najważniejszych szkoleń, które przeszłam osobiście w swoim życiu. Też zależy dużo od przekonań szkoleniowców, którzy prowadzą takie szkolenia. Witaj Marta, dzień dobry Ania, witaj Agnieszka, jest Justyna, okej, dajcie znać, hej, hej, cześć. Są moi klienci, są osoby być może, których nie znam, są osoby, które znam też z mojego środowiska zawodowego, bo też są dietetykami, więc oczywiście Was też, też witam. Dzień dobry Małgosia. Małgosia była wczoraj też na naszym kursie, Agnieszka jest na naszym trzymiesięcznym kursie odchudzania, więc też w tym tygodniu będą pracować ze swoimi przekonaniami, bo takie rzeczy też robimy na kursie. Okej, dzień dobry Aneta, witaj Aneta. Fajnie, że już się zbieramy. Jeżeli oglądaliście ten live, to dajcie jakiś znak, dajcie jakąś reakcję. Jeżeli kojarzycie, że on może przydać się w życiu komuś z Waszych znajomych, to oczywiście możecie go udostępnić, więc to jest taka nienachalna forma na to, że można zwrócić na coś uwagę, ale głównie dlatego, że jeżeli pracujemy z przekonaniami, to pamiętajcie, że wszystkie związki, które się powtarzają w życiu, czyli każdy partner, którego do, sobie dobieracie, bądź każda partnerka, to jest nic innego jak konsekwencja przekonań, które wynieśliście z dzieciństwa. I to, że komuś całe życie nie układa się w życiu prywatnym i nie układa się w życiu uczuciowym i mówi, że on ma pecha w życiu i tak to w tym życiu jest, że po prostu już nie ma prawdziwych mężczyzn, to nie jest tak, że to nie jest ogólna prawda, bo to nie jest, nie ma czegoś takiego jak ogólna prawda, to jest jego subiektywna prawda. Jego subiektywna prawda, którą sobie wytworzył właśnie na podstawie tych przekonań. Mogę Wam powiedzieć, że kiedyś jak wracałam ze szkole, z jednego ze szkoleń na temat przekonań z moją koleżanką, która prowadzi też swoją, swoją firmę, rozmawiałyśmy o tym właśnie, które przekonanie w nas najbardziej zarezonowało i Mnie bardzo zaskoczyło to, że jej przekonaniem jest przekonanie, że przez to, że ona rozwija się zawodowo, zarabia więcej niż jej mąż, to robi wszystko, żeby nie zarabiać w tej firmie, dlatego że ona ma głębokie przekonanie, że mężczyzna powinien zarabiać w domu i on może czuć się psychicznie gorzej, jak ona może zarabiać od niego więcej. I mogę Wam powiedzieć, że mi w zakamarkach mojego mózgu po prostu takie przekonanie w życiu by się nie urodziło, ale z tego względu, że ja nie jestem tak wychowana w takim modelu. Ja mam od dziecka kontakt z kobietami, które są silne osobowościowo, nie silne, że takie, wiecie, jak się mówi, solara taka <laughs> spod bloku jakaś skakana, że nie w tym, nie w tym sensie, nie w, w sensie takiej siły, ale kobiety, które potrafiły radzić sobie w życiu, są wykształcone, są niezależne i budują związki partnerskie. Natomiast wiem, że rzeczywiście to przekonanie o tym, że kobieta powinna siedzieć cicho w domu z dziećmi i być grzeczna, i, a chłop to se może iść zarabiać i zostawi ją z dzieciakami i ona będzie siedzieć płakać w kącie, no to jest taki model, który jeszcze przez wiele osób jest powielany, ale no to też wynika z naszej kultury oczywiście i z tego, że w Polsce zawsze mieliśmy kontakt z biedą i dopiero to są jedyne czasy, jedyna taka możliwość, gdzie kobiety są niezależne finansowo, gdzie budują swoje firmy, gdzie dbają o swoje zdrowie i mogą z tych wszystkich obszarów korzystać, więc zachęcam Was, dziewczyny, do tego, żebyście bardzo pracowały z tymi przekonaniami, jeżeli jeszcze jakieś naleciałości, tak jakby z tych starych kulturowych takich przekonań w Waszym mózgu rezonują. Natomiast nawet jeżeli uważacie, że nie macie tych przekonań, to też jest wasze przekonanie, które po prostu macie. I najważniejszą rzeczą jest to, że nie jesteśmy świadomi w wielu przypadkach tego, że te przekonania, które mamy z dzieciństwa, to jest taki kierowca naszego życia, który siedzi za nami, my jesteśmy tego nieświadomi, natomiast on prowokuje nasze myśli, a te myśli prowokują zawsze nasze działania. I tutaj, jeżeli kogoś, ktoś ma takie nieświadome przekonanie w swoim życiu, że mm, bo te przekonania kształtują się gdzieś mniej więcej do szóstego roku życia, więc jeżeli macie dzieci, to wasze dzieci do szóstego roku życia, one są otwarte na wszystko, czyli dziecko nie wie, że coś jest niebieskie, ono widzi, że rodzice nazywają dany kolor niebieskim i dlatego ono w swoim życiu, nawet w swojej wyobraźni, jak będzie widziało jakiś kolor, który odpowiada nazwie niebieski, to ono będzie nazywało go niebieskim, bo ono zostało tak wychowane. Jeżeli ktoś ma w sobie, wychował się w bardzo mocnym katolicyzmie, ja mogę Wam powiedzieć, że miałam dużo przekonań z katolicyzmu takich, które musiałam, które, które były dla mnie budujące, bo dużo z tych przekonań mnie budowało, czyli to, że nie wiem, dobro wygrywa, że odwaga jest charyzmatem, że Bóg chce tego, żeby ludzie byli szczęśliwi na przykład na ziemi, że powinni się odważać i korzystać z tego zdrowia, które dostali. To są dla mnie na przykład budujące przekonania. Natomiast te, te same osoby wychowane w tym samym katolicyzmie mogą mieć przekonanie, że Bóg stworzył, stworzył życie, żeby człowiek cierpiał, żeby na koniec na przykład doszedł do nieba. I on w to absolutnie wierzy. I to jest jego absolutne przekonanie i dla niego to jest prawda oczywista i jest prawdą niepodważalną i on da się pochlastać za to przekonanie i jeszcze pójdzie zabijać za to przekonanie, no bo wiecie, że są religie, w których też między innymi katolicka też ma takie obszary w historii, że ludzie są w stanie zabijać innych ludzi, dlatego że od dziecka mieli wpojone jakieś przekonania na temat na przykład życia religii, religijnego. Czyli na przykład ktoś nie pójdzie w niedzielę do kościoła, to podskórnie czuje, że robi coś złego i na przykład, nie wiem, ma, ma taką informację zakorzenioną, że jest Bóg, który go karze i ukarze go za to i on pójdzie do piekła, bo on nie poszedł w niedzielę do kościoła. Tak? A może być druga osoba, która całkowicie nie ma tego przekonania, bo ona w ogóle jest w innej rodzinie wychowana i jej to też, też się nie urodzi coś takiego i ona energetycznie nie będzie w ogóle tych obszarów, tych obszarów poruszała. Więc jeżeli dziecko w jakikolwiek sposób do szóstego roku życia, nie wiem, było na przykład niekochane, bo nie wiem, ojciec pił na przykład, tak? No u nas alkohol też jest naszą częścią kultury, szczególnie w bardzo dużych ilościach i z tego też jesteśmy znani na świecie, że lubimy sporo wypić, więc jeżeli ktoś miał ojca alkoholika i matkę, która sobie z tym problemem nie radziła, to może mieć przekonanie, że jest niewidzialny na przykład, tak, że i w społeczeństwie, jak wchodzi w takie społeczne później relacje, no to on się zawsze czuje jako osoba w grupie, która jest niewidzialna. I absolutnie ona nie będzie prowadzić takich live'ów, jak ja teraz prowadzę, dlatego że ona została wychowana jako osoba, która jest odrzucona, jako osoba, która jest niekochana i to w niej będzie rezonować w każdym dorosłym życiu i w każdym obszarze zawodowym, w którym ona się w swoim życiu znajdzie, chyba że uświadomi sobie na tyle to przekonanie, że będzie mogła je zmienić, bo naprawdę przekonania nie da się, nie wiem, wytruć, zabić, zniszczyć. Ono zawsze w człowieku do końca jego życia pozostanie. Więc jeżeli macie na przykład takie przekonanie, że ja mogę Wam powiedzieć, że masę przekonań słyszę od klientów, po prostu masę, nawet wczoraj miałam klienta, który mm, <laughs> on jak zawsze przychodzi i mówi tak, no ja nie zmienię pracy, Pani Kamilo, dlatego, że ja nie jestem dobrze, bo ja się dobrze nie żeniłem, bo wszyscy prezesi, których znam, oni są y, mężami, y, nie wiem, córek jakichś innych prezesów. I jego przekonanie jest takie, że on nie może wyjść, nie ma pracy na rynku, dlatego że trzeba się dobrze ożenić, żeby mieć tą pracę. Prawdopodobnie on tego nie wymyślił, bo nie da się czegoś takiego wymyślić. Człowiek nie tworzy w, takich myśli w głowie, czyli prawdopodobnie za dziecka musiał spotkać się z takim przekonaniem, że trzeba się dobrze ożenić, żeby rozwinąć się zawodowo na rynku. Inne osoby nie mają na to szansy. Oczywiście, gdyby jego mózg był skoncentrowany w innych obszarach, to on by dawno już zobaczył inne obszary, że można otworzyć dobrze prosperującą firmę, nie mając żadnych koneksji z innymi osobami. Natomiast jego mózg w tych obszarach nie jest, na razie jeszcze w tych obszarach nie funkcjonuje. Tak samo niektóre kobiety będą szukać, jak akurat z koleżanką kiedyś rozmawiałam, moją przyjaciółką, o jej przekonaniach i ona zawsze ma romans z jakimś lekarzem. Gdzie nie zajdzie do ginekologa, my się z, z niej śmiejemy, że ona zawsze ma później, zawsze albo chodzi na randki z tymi lekarzami, albo no nie wiem jak to się, nie wiem jak to się dzieje, no ale widocznie, znaczy już wiem jak to się dzieje, bo z nią o tym rozmawiałam i starałyśmy się znaleźć wątek, jak to jest, że ona zawsze spotyka się z jakimś lekarzem. I jak zaczęłyśmy analizować jej dzieciństwo, to się okazało, że jej mama ma drugiego męża i jej zawsze od dziecka powtarzała, że mężczyzna musi dobrze zarabiać. I jak chciała jakieś na przykład pieniądze na lody, to jej mama zawsze mówiła, idź do ojca. Idź do ojca, ojciec ci da. No bo ją zawsze utrzymywał ojciec, tą kobietę, czyli jej matkę. I dlatego w niej funkcjonuje takie przekonanie, że kobieta musi mieć faceta, który ma pieniądze, który ją utrzymuje. Więc widzicie nawet jak, nie wiem, taki przykład z mediów wam podam, Doda i Majdan. Z kim oni się, jak się rozeszli, to z kim oni się ożenili? Majdan znalazł sobie drugą Dodę, Doda sobie znalazła drugiego Majdana. Czyli zawsze będą powtarzać, kobieta, która wyszła z alkoholika, ona się rozwiedzie, ale ona znowu znajdzie alkoholika, dlatego że ona w tym modelu funkcjonuje. Ona taki model mężczyzny zna i ona podprogowo w całym społeczeństwie akurat znajdzie tego właśnie mężczyznę. Kobieta, która była niekochana, która była odrzucana przez ojca, będzie tak prowokować swoje związki, czyli będzie tak toksycznie może się zachowywać w swoich związkach, że te, ci faceci będą od niej uciekać, bo ona zrobi wszystko, żeby być niekochaną osobą, bo ona ma taki model, że jej nikt nie kochał, że ona była odrzucana. I ona będzie prowokować wszystkie zachowania, żeby dalej być odrzucaną osobą, odrzucaną kobietą. Jeżeli ktoś dostał komunikat, że jest nieatrakcyjny, albo jest nieładny, czyli jest brzydki, no już wam mówię o takich negatywnych komunikatach, to ta osoba, jeżeli się roztyje, oczywiście, że ona się roztyje, no bo brzydki człowiek to jeszcze jest otyły człowiek, tak być może ma takie przekonanie, bo takie przekonanie może funkcjonować. Oczywiście nie jest ono prawdziwe. Więc być może dla Was jest prawdziwe, to każdy musi sobie odpowiedzieć. I teraz ta osoba zawsze będzie sabotować wszystkie swoje programy odchudzania i nieważne na jakiego ona dietetyka trafi. Można trafić na najlepszą dietę na świecie, na najcudowniejsze suplementy świata, można trafić na najlepszy, na idealny, na najbardziej dopasowany model, który może być i ta osoba i tak się zmobilizuje i ona tak się sfokusuje na tej pracy, że ona nawet jak schudnie, to i tak w jej przekonaniu i to, że ona jest nieatrakcyjna, jest na tyle silne, że ona za daleko nie odpłynie. Czyli z powrotem, krok po kroku będzie wracać do tego samego, co znała i sprowokuje dalej ten model bycia nieatrakcyjną kobietą. Dlatego, że ona ma taką myśl zakorzenioną. Mnie całe życie zastanawiało przekonania, dlatego że Bardzo mnie motywowało w życiu to, że jak były osoby, o których moje przekonanie było stosunkowo negatywne, się zastanawiałam, jak one się nie wstydzą funkcjonować na rynku przy jakimś, przy jakimś takim, nie wiem, no przy jakichś zachowaniach, że ja bym się pod ziemię zapadła, na przykład, nie wiem, wyjechała w ogóle, w ogóle z miasta, one mają to totalnie gdzieś i sobie normalnie funkcjonują i w ogóle, nie wiem, jakoś tak sprawiają takie przynajmniej wrażenie, że one w to nie wnikają. No i generalnie tak jakby społecznie też sobie normalnie radziły i nie wiem, i nie mają jakiejś zniszczonej, nie wiem, kariery zawodowej, więc tak jak zawsze mnie zastanawiało, jak to, jak to po prostu, jak to, jak to jest, że no nie wiem, moja psychika po czymś takim, to nie wiem, byłaby po prostu zdegradowana, całkowicie zdegra- zdegradowana. Ale ja mam takie przekonania, ja mam takie kultury, takie wartości, na przykład, że pewne cechy, nie wiem, mogę honor na przykład rozumieć inaczej, albo godność inaczej niż jakaś inna osoba, albo mogę w ogóle identyczną sytuację w ogóle odbierać niż inna ta osoba. I one mnie zawsze w ten, ten sposób motywowały, że, yy, <laughs> że nie wiem, że w ogóle ta, bardzo dobrze sobie radzę z opinią innych osób. Myślę, kuźwa, jak inni sobie radzą, nie wiem, po jakichś tam kwasach takich bardzo mocnych na, na rynku, to ja sobie też poradzę. Natomiast jeżeli chodzi o kwestię redukcji, to też musicie wiedzieć, że na pewno ilość przekonań, no będziecie ślepi. Po prostu, że nie, nie będziecie widzieć tych przekonań, jeżeli ich nie poznacie. Akurat moi kursanci dostaną teraz ode mnie listę przekonań i mogę Wam zdradzić też takie zadanie, do którego Was zachęcam, więc możecie sobie różnych, różne przekonania dotyczące społeczeństwa, dotyczące partnerstwa, dotyczące diety, dotyczące odżywiania znaleźć i zobaczyć, czy Wy faktycznie nie żyjecie w tym modelu przekonań. Na przykład, jakie mogą być przekonania dietetyczne, takie związane z dietetyką. Na przykład to, że płaski brzuch, że jeżeli ja będę miała płaski brzuch, to będę bardziej atrakcyjna. I dlatego moim celem, czyli w moim indywidualnym poczuciu szczęścia, celem będzie zrobienie płaskiego brzucha. Ale to jest mój indywidualny cel, to nie jest ogólna prawda, że ludzie z płaskim brzuchem są bardziej atrakcyjni i być może, i teraz y, zastanówcie się, co by było, gdybym ja na przykład tego przekonania nie miała. Mój stan emocjonalny byłby w ogóle inny. I być może jakbym miała, gdzieś bym sobie wyszła na plażę i sobie bym paradowała. I teraz ja widzę swoje zdjęcia, jak ważyłam pięćdziesiąt pięć kilo, no teraz ważę sześćdziesiąt kilo i ja jak miałam pięćdziesiąt pięć, to zawsze mi się wydawało, że ja nigdy nie miałam płaskiego brzucha i się wstydziłam zawsze wyjść na plażę, bo uważałam, że mam za małe cycki, za duży brzuch. I zawsze było to coś, że nigdy w życiu nie nałożyłam dwuczęściowego stroju kąpielowego. Do dnia dzisiejszego. A są osoby, które ważą dziewięćdziesiąt kilo i one w ogóle, nie wiem, się nie krępują chodzić w stroju dwuczęściowym i dla nich to jest spoko. I one takiego przekonania po prostu wewnętrznie, wewnętrznie nie mają. Więc to są takie rzeczy, które w naszej podświadomości zawsze będą prowokować nasze poczucie szczęścia. Nie wiem, dla kogoś może ktoś ma zakorzenione to, że on jest leniwy i on nie nadaje się do ćwiczeń. Ja mam bardzo często to na moich konsultacjach, że klientka od razu tak, odbiera dietę, odbiera program, startuje i ona mówi tylko tak, ale ja od razu pani mówię, że ja będę tylko chodzić na spacery, bo ja w ogóle nie nadaję się do ćwiczeń. Ja nie nadaję się do ćwiczeń. Twoje przekonanie na twój temat, czyli to, jakie ty masz przekonanie o sobie, zawsze będzie twoim życiowym albo błogosławieństwem, albo zawsze będzie twoją życiową porażką. Jeżeli ty uważasz, że nie nadajesz się do ćwiczeń, ja mogę wam powiedzieć, że ja jestem całkowitym przeciwieństwem siebie po przerobieniu latami, bo to zajmuje lata i pewnie i tak naleciałości mam cały czas z tych swoich przekonań. A też było jednym z moich przekonań to, że ja się w ogóle nie nadaję do aktywności fizycznej, gdzie teraz bardzo dużo trenuję, ale się też muszę do tego mobilizować i zmuszać. A i to nawet lubię, mogę wam powiedzieć, że nawet to polubiłam. I nawet się uważam za osobę, która całkiem sobie dobrze, <laughs> dobrze radzi, a zawdzięczam to też jednej z moich trenerek, Ani Roszkowskiej, Fitmamie, która kiedyś powiedziała do mnie na treningu: ty Kamila, ty jesteś świetnym partnerem treningowym. Ja myślę, ja? Ja trenerem treningowym mogę być dobrym? Myślę, Boże, nie wierzę. I dużo osób w ogóle nie zna mnie z czasów takich, jeszcze czasów, jak ja byłam, nie wiem, na studiach, ale mogę Wam powiedzieć, że ja na studiach, jak moi znajomi startowali do pracy w galeriach, nie wiem, bo wtedy galerie dopiero handlowe powstawały, zresztą do, dopiero po, po studiach, jak ja byłam na studiach, to w Warszawie były, u nas w Białymstoku <laughs> był Auchan, <laughs> więc my jeździliśmy do, do, Auchan, do Auchan. Natomiast ja składałam papiery do wyciągania gum do żucia z brudnych popielniczek w knajpach i stałam po dwanaście godzin na zmywaku za cztery złote na godzinę i to mnie jeszcze bardziej dołowało, ale miałam o sobie zdanie takie, które też było przekonaniem, które gdzieś było y, oczywiście zakorzenione z mojego dzieciństwa, że ja się do pewnych rzeczy nie nadaję na przykład, tak, że nie wiem, że za głupia jestem na przykład do y, jakiegoś, do innej jakiejś pracy zawodowej. Natomiast widziałam osoby, które uważałam, że są, no powiem wam wprost, y, może to nie jest jakieś pozytywne, ale że są głupsze trochę ode mnie i po prostu mają bardzo dobre prace i się bardzo dobrze, yy, bardzo dobrze funkcjonują na rynku. Myślę, kuźwa, hello, jakim, jak to, jak to się dzieje? I zaczęłam nad tymi przekonaniami pracować i się okazało, że mój model, yy, że po prostu moje życie całkowicie się odmieniło. Że mój model funkcjonowania i też radzenia sobie zawodowego, bo yy, dzisiaj yy, no jednak moja placówka dietetyczna, oddziały, yy, które też yy, tutaj powstały za moim pośrednictwem, są jednymi z najlepszych oddziałów w Polsce. Dlatego, że ja w końcu uwierzyłam w tą swoją też możliwość i chęć pracy z ludźmi, ale miałam też przekonanie, że trzeba społecznie wykonywać pracę, która coś wnosi dla ludzi. I to jest też moje przekonanie. Jedno z takich moich przekonań, że człowiek nie dostał życia po to, żeby siedzieć, wpieprzać, nie wiem, palić fajki, wpieprzać chipsy i pić browary. I trzeba coś z tym życiem swoim, trzeba mieć zdrowie i szanować to zdrowie, które się dostało, do tego, żeby wnieść jakąś pracę na rynek. Więc takie to jest, to coś jest, co w was w pracach zawodowych, każda praca coś takiego ma, bo nam fryzjer, nie wiem, sklepowa, każdy może swoją pracą zawodową Z, nie, nie wiem, no jak, jak byłam, nie wiem, zmywałam, siedziałam na zmywaku, to zawsze, nie wiem, jakoś tak starałam się zrobić, żeby ten klient, który, nie wiem, przychodzi nawet nastukany, jakoś był tak dobrze obsłużony, żeby jakoś czuł taki, taki szacunek. Bo się spotkałam z różnym, z różnym też traktowaniem w różnych gabinetach i też bardzo doceniam, dobrych sprzedawców doceniam, doceniam kulturę sprzedaży. No pewnie większość z Was nie lubi nachalnych sprzedawców, ja też nie lubię, ale za to jestem dobrym konsumentem, jeżeli ktoś ma, pokazuje kulturę taką też w sprzedaży jakiegoś swojego, swojego produktu. Więc też jeżeli macie takie, takie przekonania, że wy nie zasługujecie na to, żeby mieć szczęście w życiu, że wy nie zasługujecie na to, żeby lepiej zarabiać, że wy nie zasługujecie na to, żeby wasz wygląd był atrakcyjny i nie zasługujecie na to, żeby facet zwrócił na was uwagę, to będzie coś, co będzie was niszczyło. Bo tak jest wasze przekonanie. To jest nieprawda. To jest absolutnie nieprawda. Zobaczcie, jakie, jak czasami ktoś się śmieje, że Boże, jaki przystojny facet, a jaką ma, nie wiem, w jego oczach, w jego opinii średnio atrakcyjną kobietę. No ale w opinii tego faceta to jest atrakcyjna kobieta, skoro on ją ma. I pewnie w opinii tej kobiety ona jest na tyle atrakcyjna, że może sobie wyrwać takiego faceta. Bo to jest jej opinia. I to jest, czy to jest prawda? Nie, to jest każdego indywidualna prawda. Natomiast to jest ich taka prawda życiowa, która też ich, ich zbudowała. I też jeżeli, bo akurat większość z Was była na moich kursach, no to też patrzcie, jak byliście na kursach, to też macie możliwość, czy na grupach teraz online, czy jak rozmawiamy też między kursami, zajrzeć trochę do świata innych osób. Czyli zobaczyć punkt widzenia innej osoby. I chciałabym zachęcić Was na koniec do tego, że zadajcie sobie takie pytanie, co by było, co by się w Waszym życiu zadziało, gdybyś Ty tego przekonania nie miał? Czyli co byś robił? Czyli jeżeli Ty uważasz, że nie możesz starać się o podwyżkę, to co by się działo, gdybyś Ty nie miał takich myśli? Czyli co ta myśl robi w Twoim życiu? I albo znajdź kontr takie, kontr takie zachowania, które pokazują, że naprawdę, nie wiem, uważasz, że jesteś leniem, to znajdź sobie trzy zachowania w swoim życiu, gdzie pokazałeś, że Ty nie jesteś leniem. Że Ty jesteś naprawdę fajną, pracowitą osobą. Jeżeli jesteś leniem, to zobacz, jeżeli uważasz, że Ty jesteś leniem, nie nadajesz się do ćwiczeń, to zobacz, co ta myśl tobie robi. I co by było, gdybyś Ty takiej myśli nie miał. Więc mogę Wam powiedzieć, moi drodzy kursanci, że to będzie jedno z zadań, tylko że w bardziej głębokiej, w innym formacie też na naszych kursach. Jeżeli ktoś nie był na kursie, chciałby uczestniczyć, to w marcu będziemy otwierać nową grupę, więc na pewno o tym będę niedługo już informować, albo nawet wrzucę już link dzisiaj chyba nawet pod tym live'em. Natomiast zachęcam Was do tego, żebyście poszukali różnych przekonań społecznych, religijnych. Aneta bardzo fajną rzecz napisała, że niektóre nasze przekonania są jak kajdany na rozwój.
No oczywiście, że tak. Pewnie, że to są kajdany na rozwój. W ogóle niektórzy nie wierzą w coś takiego, że jest rozwój osobisty. To jest ich przekonanie. Może to są jakieś, nie wiem, pierdolety. Jak mi czasami znajomi pokazują jakichś coachów, takich coachów, nie wiem, w internecie, się zastanawiam, skąd oni ich znaleźli w ogóle po prostu. Gdzie oni te świry poznajdowali, bo naprawdę to jest takie, nie, nie, nie wiadomo, czy się śmiać, czy można z tego płakać, ale po prostu oni, ich mózg jest skoncentrowany, żeby to znaleźć. Jeżeli ktoś w mojej branży, następne przekonanie wam powiem, jakie jest u klientów. Nie wiem, ktoś za dziecka usłyszał, że suplementy w ogóle, nie wiem, nie działają i jeszcze niszczą zdrowie. I nie wiem, od tego zęby rosną duże na przykład. Tak? I on znajdzie w internecie wam, nie wiem, taką informację, że w Chinach, ja mam czasami takiego klienta, zdarza mi się, że coś powiem o witaminach, ale w ogóle nie powiem nawet jaka witamina, nie powiem, nie powiem nawet jaki to jest produkt, a on już mi wysyła informację, że on znalazł w Chinach jakąś osobę, która brała jakiś suplement i umarła. Takie ma silne przekonanie. I to jest jego po prostu przekonanie, które, w które on głęboko wierzy i on znajdzie potwierdzenie tego przekonania w swojej rzeczywistości. I znajdzie te osoby do towarzystwa, które go zawsze utwierdzą w tym przekonaniu. Dlatego tak się mówi, że te osoby, które się, zobaczcie, że ludzie się kumają w swoich środowiskach. Jak to jest, że osoby, które, nie wiem, są bardziej zamożne, kumają się z tymi bardziej zamożnymi? Więc przecież oni żyją w tych samych klasach społecznych. Oni żyją w tych samych szkołach, w tych samych firmach się poznają, ale oni mają podobne przekonania, podobny zbiór przekonań, dlatego on trafi swój na swego. Czyli jeżeli macie swoich znajomych, to możecie sobie zadać pytanie, co ci moi znajomi, ta znajomość z nimi, co mówi na mój temat. Bo mówi na twój temat bardzo dużo, bo ty sobie specjalnie dobrałaś te, te, te znajome. Więc pamiętajcie, jak macie dzieci i są przed szóstym rokiem życia, to jeżeli przy dziecku mówicie, dziecko upadnie, mówicie nu, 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 podłoga, nu, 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 to wasze dziecko jak będzie dorosłe, to będzie siedziało na bezrobociu, mówiło nu, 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 rynek pracy. Nu, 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 zły rynek pracy, Polakom pracy nie daje. Taki będzie leniem. Będziecie za dziecko wszystko robić, bo uważacie, że jest jeszcze niesamodzielne i wszystko robi. Wasze dziecko nic samodzielnie w życiu nie zrobi. Zawsze będzie uważało, że jest niewystarczająco dobre i zawsze musi wiedzieć więcej i ono w życiu nie pójdzie po awans, dlatego że ono zawsze będzie uważało, że ono do końca nie potrafi dobrze jeszcze wszystkiego zrobić. I ono zawsze powinno wiedzieć więcej. Jeżeli usłyszało, że trzeba mieć magistra w życiu, ja miałam takie przekonanie, że trzeba mieć magistra w życiu, że edukacja powinna kończyć się magistrem. Dzisiaj uważam, że tym magistrem to tyłek mogę sobie podetrzeć, bo do niczego mi się w życiu nie przydał, ale będzie robić wszystko, żeby zdobywać kolejne tytuły naukowe i zamiast stawiać efekty klientów na Facebooku, to będzie stawiać zdjęcie magistra. Gdzie rynek w dupie ma tego magistra, tak? Jak ten magister, jak nie masz efektów w swojej pracy żadnych. Tak? To dlatego, yy, dlatego zobaczcie też, w jakim formacie, yy, co daje Wam poczucie szczęścia. Czy to jest uznanie na przykład, tak? Jeżeli rodzice klaskali, będziesz grzeczna, yy, jest, ale ty byłaś grzeczna dziewczynka. I dziewczynka będzie siedzieć w pracy jak mysz pod miotłą, nigdy się nie postawi, dlatego że jak jest grzeczna, to ją mąż pochwali i mąż zawsze ją chwali. Mąż nie lubi wulgarnych kobiet. Mąż lubi grzeczne dziewczynki. I będzie i nic żona nigdy, nigdy żona się nie odezwie. Nie można wziąć rozwodu, bo Bóg pokaże ludzi, którzy się rozwodzą. Bóg będzie siedział i karał kobietę maltretowaną, bo ale nie można się rozwodzić. Tak niektórzy mają silne przekonanie i w ogóle to jest bezdyskusyjne dla niektórych osób, bo one w to głęboko wierzą. Ktoś jest zły, bo jest czarny. Czarni muzułmanie są źli. Bezbożny naród, tak, źli ludzie. Tylko Polak katolik jest dobry. Tylko w tym formacie, bo oni nigdy nie spotkali innego, nie wyjeżdżali za granicę i nie wiedzą, że są inne nacje na świecie. Więc zobaczcie swoje przekonania i zobaczcie swoje budujące przekonania, jakie macie takie, które są waszym błogosławieństwem, a zobaczcie, które macie, które, tak jak powiedziała Aneta, są kajdankami. Dajcie znać, czy oglądaliście live i czy w ogóle był ciekawy ten temat. Jest ciekawa, ja jestem ciekawa mojej pracy na naszym kursie, jak nasi kursanci sobie poradzą właśnie z tymi też przekonaniami dotyczącymi kwestii żywieniowych. Więc do zobaczenia z moimi kursantami na grupie, a z Wami do zobaczenia w przyszłym tygodniu.